I jeszcze trochę o naszej pracy, o tym, czego nie widać, o naszej telewizyjnej kuchni. O tym Paweł Gadomski.
Wyjątkowa okazja, żeby zobaczyć to, czego na co dzień na ekranie nie widać, jak robią się wydarzenia i jak na zapleczu działa Polsat News.
Przyjmując, że jesteśmy w kuchni, to dodajemy najlepsze przyprawy, jakie mamy.
Z tym, że krzątanina w telewizyjnej kuchni nigdy nie ustaje.
Żeby nam nie robili trudności.
Na materiały, które wychodzą spod rąk dziennikarzy, pracuje sztab ludzi. To Ingest, miejsce, dokąd z kraju i ze świata spływa reporterski urobek.
Mamy kamery sejmowe, u góry widzimy Brukselę.
Jest też przekaz z sądu, gdzie dzięki takiej skrzynce można transmitować live'a, czyli wejście na żywo.
Żeby przygotować taką relację, musimy mieć oczywiście kamerę, operatora, dźwiękowca.
Przyda się też operator drona, bo szerszy obraz sprawy zawsze się przyda. A że w telewizji obraz się liczy jak nigdzie indziej w mediach, trzeba zadbać też o prezencję. To charakteryzatornia. Telewizyjny makijaż obowiązuje dziennikarzy i zapraszanych do studia gości. Pełną parą idzie też praca w garderobie.
Jak nas widzą, tak nas piszą, więc staramy się, żeby wszyscy wyglądali perfekcyjnie na wizji.
W telewizji liczy się też głos.
Tak będę siedział i czytał.
To, co dziennikarze najpierw przelewają na papier, potem przy pomocy montażystów trzeba jeszcze zamienić w dziennikarski materiał. Posługujemy się przy tym dziennikarskim żargonem.
To, co mówi dziennikarz, nazywamy offem, a gość nazywamy setką.
W umawianiu i nagrywaniu tych gości czy w przygotowywaniu grafik wspierają nas młodzi adepci sztuki dziennikarskiej.
Jesteśmy stażystami, tak zwanymi rysiami, czyli researcherzy. Pomagamy dziennikarzom w prowadzeniu tematu i przy okazji uczymy się fachu.
I pracy pod presją czasu, bo telewizyjne dziennikarstwo to zawsze walka z czasem.
Często jest tak, że ma się nie udać, a wszystko się jednak udaje.
To jeszcze ten plan dajmy na koniec. Tak się przyrządza newsy w naszej telewizyjnej kuchni. Paweł Gadomski, Wydarzenia.
No właśnie, presja czasu, zatem kończymy pracę, przynajmniej częściowo, bo teraz jeszcze Bogdan Rymanowski ze swoimi gośćmi, także z Teatru Wielkiego, a będą to Krystyna Oldrich-Holz, prezes Fundacji Polsat i Nina Terentiew, członek zarządu telewizji. My widzimy się o 20:00 na gali jubileuszowej Polsatu, zatem do zobaczenia.